Harcerka, więźniarka niemieckiego obozu śmierci, lekarz psychiatra, obrończyni życia. Zmarła w wieku 101 lat. Doktor Wanda Półtawska była jedną z tych znanych osób, wobec których trudno było przejść obojętnie. Miała tyle samo zwolenników, co chyba przeciwników. Powodem zachwytów, jak i krytyki było to samo, czyli jej pryncypialność wobec życia od narodzin aż do naturalnej śmierci i chrześcijańskiej antropologii. Kiedy jedni ją podziwiali, a inni krytykowali, ona niemal do samej śmierci zawsze robiła to samo. Do samego końca angażowała się w propagowanie małżeństwa i rodziny. W tym odcinku Balansu Bieli porozmawiamy o fenomenie pani doktor, a gośćmi programu są profesor Kazimierz Dadak, zięć pani doktor Wandy Półtawskiej, państwo Magdalena i Paweł Szefernakerowie, uczestnicy spotkań z panią Wandą i ksiądz prałat Andrzej Kuflikowski, kustosz Sanktuarium Świętego Ojca Pio na warszawskim Gocławiu. Balans Bieli, zaczynamy.
Wanda Półtawska urodziła się w 1921 roku w Lublinie. Od wczesnych lat szkolnych zaangażowana była w harcerstwo. W czasie II wojny światowej działała w konspiracyjnym zespole łączniczek i kurierek, za co została aresztowana przez gestapo.
Brutalnie przesłuchiwana w gestapo pod zegarem. Zachowały się relacje. Mówiła, że mężczyźni byli nieludzcy, gestapowcy. No i później osadzona w więzieniu na zamku. Za działalność konspiracyjną deportowana do niemieckiego obozu KL Ravensbrück.
W Ravensbrück Wanda Półtawska spędziła 5 lat i poddawana była pseudomedycznym eksperymentom.
Zawsze mówiła, kiedy rozmawialiśmy, że do tego 19 roku życia, do momentu, kiedy się tam znalazła, wiedziała tylko, że świat jest piękny i dobry, a tam zobaczyła prawdziwe zło.
Po powrocie z obozu, nie mogąc zrozumieć zadawanego przez innych nieludzkiego cierpienia, postanowiła rozpocząć studia medyczne. W Krakowie uzyskała tytuł doktora psychiatrii i tam spotkała księdza Karola Wojtyłę, duchowego przewodnika i przyszłego papieża, z którym połączyła ją wspólnota idei.
Spotkały się w życiu dwie szlachetne postacie, które się uzupełniały. Jan Paweł II korzystał z potencjału intelektualnego Wandy Półtawskiej. Nie jest tajemnicą, że miała ona wpływ na powstawanie wielu dokumentów papieskich.
Profesor Półtawska była zagorzałą obrończynią życia. Poświęciła się poradnictwu rodzinnemu i małżeńskiemu. W swojej działalności koncentrowała się na obronie uniwersalnych wartości, miłości czy godności człowieka.
Bez względu na to, czy było to starzec, czy było to dziecko, czy to był inny, słaby bądź wymagający opieki człowiek, Wanda Półtawska domagała się uznania jego godności i sprzeciwiała się wszystkim tym tendencjom kulturowym i cywilizacyjnym, które w imię ułatwiania sobie życia krzywdziły tych ludzi.
Wanda Półtawska, odznaczona Orderem Orła Białego, zmarła 25 października 2023 roku, mając niespełna 102 lata.
Pierwsze pytanie skieruję do zięcia pani doktor, czyli do pana profesora. Skąd w życiu pani Wandy taka pryncypialność, szczególnie ta pryncypialność w obronie życia, od początku do naturalnej śmierci?
Osią jej życia, postępowania i myślenia była idea, którą można streścić w dwóch słowach, genealogia divina, czyli boskie pochodzenie człowieka. Ona wzięła ten termin chyba od Karola Wojtyły, który był jej mistrzem i kierownikiem duchowym. Jak zresztą jest napisane na przykład w encyklice Humanae Vitae, ludzie, rodzice są współpracownikami Boga w stworzeniu nowego życia. Do tego, żeby powstało nowe życie, potrzebne są trzy elementy: komórka jajowa, plemnik i dusza. Ponieważ człowiek nie może obdarzyć nowego, nienarodzonego jeszcze dziecka duszą, to ta dusza pochodzi od Boga. Bez względu na to, jaki ma iloraz inteligencji, czy jaką ma urodę, czy jakiekolwiek inne cechy, wymaga takiej samej opieki i takiej samej troski jak każdy inny człowiek.
To jeszcze jedno pytanie na początek, panie profesorze, bo panią Wandę ukształtowały na pewno Druga Rzeczpospolita, w której się urodziła, później tragedia wojny, te wszystkie niezwykle ciężkie, brutalne przeżycia w niemieckim obozie śmierci, później czasy komunizmu, bardzo trudne, powojenne, potem znajomość z Janem Pawłem II. Czy jest coś jeszcze, o czym być może my nie wiemy, co wpłynęło, sprawiło, że było taką, a nie inną osobą?
Na pewno fakt, że wyszła za filozofa Andrzeja Półtawskiego, miał tutaj niemałe znaczenie. Pan redaktor był taki uprzejmy, że zrobił z nim wywiad rzekę. Znakomita książka, która powinna być lekturą obowiązkową dla młodych ludzi o tym właśnie, jak żyć, jak filozofować, jak filozofia jest powiązana z życiem. Więc na pewno fakt, że oni oboje razem współżyli, razem myśleli, razem rozmawiali, był tutaj dla niej wielką podporą i także mąż pod wieloma względami był dla niej też nie tylko oparciem, ale i drogowskazem.
Ja dziękuję za te dobre słowa. Pozwoliłem sobie też ostatnio napisać takie słowa, że często mówi się, że za sukcesem mężczyzny stoi kobieta, co jest prawdą, potwierdzam, bo rzeczywiście tak zawsze jest. W przypadku pani Wandy za sukcesem stał też właśnie jej mąż, czyli odwrotnie, za sukcesem kobiety stał mąż, który zawsze był z tyłu i zawsze służył poradą. Księże prałacie, ksiądz panią Wandę znał ponad 20 lat?
Panią profesor poznałem w 2006 roku. No to tak prawie.
Prawie 20.
Po rozpoczęciu budowy kościoła na warszawskim Gocławiu odnalazłem panią profesor, nawiązałem kontakty, zacząłem zapraszać do Warszawy na odpusty, na konferencje, na spotkania z młodzieżą. A w 2017 roku, kiedy pani profesor przekazała nam relikwie pierwszego stopnia świętego Ojca Pio, głównie to były skrzepy krwi Ojca Pio, bandaże, obrazki z jego podpisami, postanowiłem co miesiąc odwiedzać panią profesor z mszą świętą w Krakowie.
Powiedzmy też tutaj w tym miejscu, dlaczego ksiądz Pio był tak dla pani profesor Półtawskiej ważną osobą.
Tutaj należy też dodać jeszcze, że jedną z osób, która wpłynęła też na osobowość pani profesor, był właśnie święty Ojciec Pio. Bo kiedy w 1962 roku pani profesor zachorowała na nowotwór, arcybiskup Karol Wojtyła pisze list do San Giovanni Rotondo, do Ojca Pio: wielebny ojcze, więźniarka Ravensbrück, matka czterech córek, lekarka, jest bardzo poważnie chora, proszę o modlitwę. Kiedy ojciec Pio otrzymał ten list, powiedział do zakonników: temu biskupowi nie możemy odmówić i zachowajcie ten list na później. Po kilku tygodniach przychodzi kolejny list od arcybiskupa Wojtyły. Wielebny ojcze, dziękuję, wszystko udało się tak jak trzeba. Jak to opisywała pani profesor? Ona powiedziała, to był błąd sztuki lekarskiej, nie dowierzała w cud ojca Pio. Kiedy w 1967 roku arcybiskup Wojtyła otrzymał kapelusz kardynalski, pojechała na konsystorz do Rzymu i pojechała do San Giovanni Rotondo. I wtedy, będąc w starej zakrystii przy kościółku, w tłumie kobiet, ojciec Pio przechodził obok niej, musnął ją po policzku i va bene, już dobrze. I zrozumiał, to jest jego sprawa. I często wspominała, że ja się z ojcem Pio wielokrotnie nie zgadzałam, ale potem wiedziałam, że on ma rację.
Takich cudów w życiu pani Wandy Półtawskiej było wiele, bo można powiedzieć, że cudem przeżyła przecież te męczarnie związane z pseudomedycznymi eksperymentami w czasie wojny. Cudem przeżyła nowotwór, jeden, drugi, po drodze był też wypadek. Jaką osobą była, mając tak ciężkie doświadczenie?
Znałem panią profesor w ostatniej końcówce życia, te kilkanaście lat. Dane mi było 21 października odprawić mszę świętą, udzielić sakramentu chorych. Uczestniczyła świadomie, siedziała, przyjęła 1/4 Komunii Świętej.
I wtedy powiedziała do mnie tak jakby w testamencie swoim takie ostatnie zdanie: pamiętaj, Pan Bóg dał ci w prezencie życie, a świętość musisz sobie sam wypracować. Jak się spojrzy na jej piękne życie od początku, przez Lublin, harcerstwo, Ravensbrück, później czasy powojenne, różne problemy zdrowotne, ona naprawdę wypracowała tą świętość. I teraz w tej mszy świętej uczestniczyły córki Ania i Kasia i ostatnio rozmawiałem z Kasią, mówi Kasia do mnie: wiesz, po udzieleniu sakramentu chorych mama się wyciszyła, uspokoiła. Tak jakby czekała na tą Eucharystię. Ona zawsze przeżywała mszę świętą tak jakby pierwszą i ostatnią. Było bardzo wzruszające, bo już miała tą prawą dłoń bezwładną i kiedy rozpocząłem mszę świętą znakiem krzyża, pani profesor lewą ręką z trudem podniosła prawą, żeby się przeżegnać. My często muchy odganiamy. A ona pokazała nam, czym jest dla niej Eucharystia. Człowiek wielkiej nadziei, ogromnej nadziei, wielkiej pobożności, troski o człowieka, o rodzinę, o małżeństwo. Nade wszystko w jej sercu była głęboko zakorzeniona jej rodzina. Dzieci, wnuki, troszczyła się jak tylko mogła, wspominała, pomagała, modliła się, ale zawsze była tą, która pokazuje, gdzie iść i jak iść. Jak dzisiaj się wielu mówi, że zamknął się pewien rozdział. Nie. Otworzył się. Wanda Półtawska pokazała nam po pięknym życiu, gdzie mamy iść.
To wrócę do tego na koniec programu. Ksiądz powiedział o tym, o trosce, tak, o małżeństwo, rodzinę. Myślę sobie, że o własną to jest obowiązek, ale pani Wanda troszczyła się o wiele rodzin, wiele małżeństw, których nie znała.
Do końca prowadziła korespondencję.
No właśnie.
Pisała, do końca kalendarz prowadziła. Nawet jeżeli dzwoniłem do niej, a miałem taki przywilej, że mogłem zawsze przyjechać i zadzwonić, poczekaj, zajrzę do kalendarza. Kiedy już nie mogła pisać sama, to miała osobę, która za nią odpisywała listy. Każdemu odpowiadała.
No właśnie, tu wśród nas, przy naszym stole jest młode małżeństwo, tak chyba mogę powiedzieć, które do pani Wandy, nie wiem, czy też mogę tak powiedzieć, że jeździło na rekolekcje, na spotkania na pewno, takie spotkania formacyjne.
Nikim nie gardziła.
Jeśli możecie powiedzieć szczerze, co starsza osoba, nieznana w sumie dla was, tak, mogła wam przekazać młodym ludziom? Przecież dziś są książki, są programy na YouTubie, można czerpać wiedzę z różnych innych miejsc.
Dla mnie spotkania z panią profesor Wandą Półtawską, oczywiście dzięki też zaproszeniu księdza prałata, to były, tak jak pan redaktor powiedział, poniekąd takie rekolekcje, tak? Ale mówimy tutaj o takich kwestiach ostatecznych, świętość, bardzo ważne sprawy, ale to była to jest w naszej pamięci, kobieta z krwi i kości, taka stąpająca po ziemi, która, o czym już zostało wspomniane, przeżyła piekło obozu koncentracyjnego, straszne, straszne rzeczy w młodym wieku. Potem wyszła za mąż, założyła rodzinę, matka czworga dzieci, do tego również babcia. Kobieta bardzo mocno zaangażowana w swój rozwój zawodowy, w pracę z pacjentami, z rodzinami, z młodymi ludźmi, czemu też poświęciła i wiele czasu, ale też książki. Ja tutaj mam ze sobą taką książkę i boję się snów, bo to jest książka, pierwsza książka, przez którą lepiej poznałam panią profesor Wandę Półtawską.
Ja też. Ja też.
Jeden wieczór i w zasadzie książka, czy jedna noc i książka przeczytana, no nie jest ona gruba, raczej cieniutka, natomiast jest to książka przeszywająca. Jeżeli ktoś przeczyta te wspomnienia i to świadectwo, co przeżyła profesor Wanda Półtawska, to pewnie zada sobie pytanie, czy to jest możliwe, aby po takich przeżyciach móc normalnie funkcjonować w świecie tyle lat, założyć rodzinę, poświęcać się dla pracy dla innych. I odpowiadając na to pytanie, czy co młodemu człowiekowi może dać, ja mogę powiedzieć, co młodej kobiecie może dać spotkanie z niesamowitym świadkiem życia, świadkiem umiłowania życia. To, że zawsze jest jakaś nadzieja, to, że w momencie, kiedy jest najgorzej i najbardziej beznadziejny moment dla nas w życiu, a pani Wanda Półtawska takich momentów miała wiele i to nie tylko w obozie koncentracyjnym, ale w momencie, kiedy miała 41 lat, dowiedziała się, że ma raka. Najmłodsza córki, bliźniaczki miały 4 lata, przystanęła na warszawskich plantach i powiedziała sobie, co teraz zrobić? Chyba te 2-3 lata, które mi zostały, poświęcę tylko dla dzieci, zrezygnuję z pracy i zajmę się rodziną. Dla mnie, jako dla młodej kobiety, która była u pani profesor Wandy Półtawskiej z mężem, ale też z naszymi synami, co też, mam nadzieję, będzie dla nich takim świadectwem na przyszłość i pamiątką, to jest pokazanie, że to są ludzie, którzy są dla nas świadkami, to są realni, realni ludzie, którzy mają wielkie problemy, trudności i muszą stawić temu czoło i to robią.
Co panu jako mężczyźnie, młodemu małżonkowi przekazała pani doktor, jeśli mogę zapytać, bo to jest takie bardzo osobiste pytanie, i czy troszkę pan się nie bał jej surowości, bo to nie była osoba łatwa, tak? To nie była osoba, która akceptowała kogoś, kto przyszedł przypadkowo, kogoś, kto nie wiedział, po co przyszedł, albo kogoś, kto po prostu był nieprzygotowany i no, tak naprawdę nie wiedział, kim ona jest.
Przede wszystkim my mieliśmy z żoną okazję już w ostatnich latach życia pani profesor poznać panią profesor. Wcześniej znałem ją właśnie z książek i także już z tych książek historycznych. Dzięki tutaj księdzu prałatowi Andrzejowi Kuflikowskiemu była okazja, abyśmy czy też z żoną, czy samemu mogli odwiedzić panią profesor w Krakowie.
Myślę, że przede wszystkim dla mojego pokolenia była to osoba, która była takim symbolem niezłomności Polaków, którzy urodzili się po odzyskaniu przez Polskę niepodległości i weszli w dorosłość w czasie II wojny światowej. Myślę, że dziś mamy tak niewielu świadków tych czasów, tych dni, że każda taka rozmowa, każde takie spotkanie jest dla osób z mojego pokolenia niezwykłym darem. I myślę, że symbol takiej niezłomności Polaków urodzonych w pokoleniu Kolumbów to jest to, co robiło największe wrażenie w rozmowach z panią profesor. Bez względu na to, czy ta rozmowa dotyczyła kwestii związanych z wiarą, czy nie, czy dotyczyła Polski w okresie międzywojennym XX wieku, czy dotyczyła jej młodości, czy dotyczyła późniejszych decyzji życiowych, czy współpracy z Karolem Wojtyłą, z księdzem Karolem Wojtyłą, później Janem Pawłem II. To wszystko pokazywało, jak wielcy Polacy budowali Polskę po odzyskaniu niepodległości i ta możliwość właśnie poznania tej niezłomności, bo pan redaktor powiedział tutaj o pewnych zdecydowanych poglądach. Ja myślę, że właśnie to wynikało z tej niezłomności, to znaczy jeszcze jak była ostatnia okazja rozmowy z panią profesor, to zapamiętałem, jak powiedziała: nigdy nie pozwalaj sobie na zwątpienie. I myślę, że to całe jej życie, jej decyzje, jej pewnego rodzaju poglądy, które bardzo jasno wyrażała, wynikały z tego właśnie, że ona nie pozwalała sobie na zwątpienie. Ona była przekonana co do tego, że te przejścia w swoim życiu pozwalają jej na to, żeby właśnie nie pozwolić sobie na zwątpienie i myślę, że to jest to, co mogła przekazać także mojemu pokoleniu.
Mam taką prywatną refleksję, bo to są piękne słowa. Niejednokrotnie ja sam mam pewnego rodzaju zwątpienia, bo czasy są takie, że jest dużo emocji i dużo tych złych, ale myślę sobie, czym to jest w porównaniu do tego, co pani Wanda przeszła choćby w czasie wojny. Panie profesorze, skąd tu u pani doktor ta misja w trosce o rodziny? Nie swoją, tą najbliższą, tylko te wszystkie inne. Skąd u niej ta chęć prowadzenia poradnictwa małżeńskiego, prowadzenia młodych ludzi, kształcenia ich, uwrażliwiania? Coś, co dzisiaj jest i rzadkie, i niemodne.
Przede wszystkim ona była osobą głębokiej wiary i z tego powodu Mając za motto też życia, kochaj bliźniego swego jak siebie samego, niosła, usiłowała nieść wszystkim tym, którzy chcieli, żeby ona im pomagała, pomoc. Z tym, że chciałbym tutaj jeszcze może parę słów dodać a propos mamy, bo tak się do niej zwracałem. Jako osoby. Ona owszem w mojej rodzinie miała przydomek torpedy, bo działała na rzeczywiście niesłychanie wysokich obrotach, ale jednocześnie była osobą bardzo ciepłą. Więc owszem, miała opinię osoby może trochę oschłej, ale to się odnosiło tylko do osób, które, powiedziałbym, wykazywały się dużą dozą ignorancji. Po prostu przychodziły do niej z ulicy i były nawet przypadki, że przychodzili do niej ludzie i mówili: ja chciałem tylko popatrzeć na panią doktor. Więc <laughs> w takich sytuacjach ona, dla której każda chwila była bardzo cenna, no, mogła nie zawsze z należytą cierpliwością i miłością chrześcijańską, prawda, reagować. Natomiast w życiu rodzinnym to przecież myśmy mieszkali w Stanach Zjednoczonych, wielokrotnie do nas przyjeżdżała, spędzała z naszymi dziećmi, czyli jej wnukami czas. Bardzo często na Florydę jeździliśmy razem i to były bardzo piękne chwile spędzone wspólnie w rodzinnym gronie. Także gdy przyjeżdżaliśmy do Polski, to na przykład zawsze Wigilia miała miejsce w domu państwa Półtawskich i były to bardzo miłe, ciepłe spotkania, pełne miłości rodzinnej i bardzo blisko z nią byliśmy, więc ten obraz, który jest kreowany, jest trochę spaczony, dlatego że szczerze mówiąc wszystkie na przykład książki, biografia, która jest jej poświęcona, były pisane bez jej udziału i bez udziału jej bliskich, rodziny, córek. I jest tam sporo nieścisłości, mówiąc bardzo delikatnie.
Tak, ale też te opinie medialne, o których mówiliśmy, że jedni ją uwielbiali, inni mocno krytykowali, pewnie właśnie biorą się z tej pryncypialności pani Wandy. Dla niej nie było tak, nie. Albo tak, albo nie, prawda?
Tak, owszem, z tym, że wszystkim to dotyczyło spraw wiary, spraw doktryny. Natomiast w innych sprawach była otwarta i dyskutowała z innymi ludźmi jak równy z równym.
Księże prałacie, życie wiarą. U pani Wandy była to rzecz, można powiedzieć, wzorowa. I można się zastanawiać, jak to możliwe, że po tak ciężkich przeżyciach ona tą wiarę zachowała. Wiele osób, a wiemy to z literatury obozowej, po takich przejściach na zawsze żegnało się z Panem Bogiem. U niej było zupełnie inaczej.
Pamiętam jej uroczystość setnych urodzin w kościele mariackim.
To był taki wykład życia, jaki pani profesor nam przekazała. Wtedy było dużo słów o przeszłości i szczególnie o tym, że kiedy ona widziała niemowlęta rzucane do ognia przez Niemców, postanowiła, że będzie bronić życia. Kiedy leżała pod stosem trupów, postanowiła, że będzie lekarzem. To, co mi często powtarzała nawet w tym ostatnim spotkaniu, pamiętaj, bądź radosnym księdzem, bo do radosnego księdza diabeł nie ma dostępu. Dlaczego? Bo radosny wierzy. I to się roztacza na wszystkich. Bądź radosnym człowiekiem, uśmiechniętym. Kiedy się uśmiechasz, masz nadzieję, szanujesz, kochasz. Te twoje talenty się rozwijają. Nie wątpisz. Idziesz do przodu. Pani profesor Wanda Półtawska przed niczym się nie cofała, nie poddawała. Szanowała każdego człowieka, była otwarta, pomagała do końca wszystkim. Dużo się modliła. Często mówiłem, pani profesor, ktoś potrzebuje pomocy. Jan Paweł II mówił mi, o nic Pana Boga nie proś, On wie, czego ci potrzeba. I mówię, pani profesor, ale ojciec Pio mówił, Pan Bóg działa przez ludzi. To też prawda. Ilekroć prosiłem ją o coś, zawsze po pewnym czasie pytała się, jak ta sprawa. Niby nie interesowało, ale zawsze do serca brała. To wychodzi z wiary.
A na tych spotkaniach z młodymi była radosna czy bardziej surowa? No bo była wymagającą osobą.
To już padło, że była bardzo ciepłą osobą i to sama tego doświadczyłam. Zawsze na tych spotkaniach były obecne dzieci. Czy to nasze dzieci, ale też wnuki bądź inne dzieci, które były. Więc pani profesor bardzo lubiła małe dzieci, oczywiście nie tylko małe, ale mówię o tych małych, o tych wnukach. Mimo że, tak jak już tutaj też powiedziane zostało, poznaliśmy ją na ostatnim etapie jej życia, tak? Wiadomo, że też dla osób starszych czasami towarzystwo takich bardzo małych dzieci może być męczące. Nigdy tego nie dała odczuć, aby tak było. Zawsze z radością cieszyła się i kiedy widziała, że takie małe dzieci przychodzą i też w stosunku do osób, które ją odwiedzały. Oczywiście była osobą zdecydowaną i stanowczą w swoich poglądach, ale też to ciepło od niej przebijało, ale też i trochę taki humor, dowcip. Nawet czasem takie powiedziała zdanie, że chyba już Pan Bóg o mnie zapomniał, bo tak długo żyje, tak? Więc widać, że ten dystans też miała do siebie nawet w tych ostatnich latach życia i to też dowodzi, że potrafiła też na różnych rzeczy podejść po prostu z dużym dystansem.
A troszkę was jako młodych, czy też innych tych młodych małżeństw, które przyjeżdżały do niej na takie spotkania właśnie rekolekcyjne, krytykowała, czy raczej zagłaskiwała?
Myślę, że pionizowała. To by była najlepsza odpowiedź, jeżeli miałbym znaleźć jedno słowo, bo za każdym razem jak była możliwość takiego spotkania, to człowiek rzeczywiście wracał z tego spotkania z takim przemyśleniem, że rzeczywiście Dotknął czegoś nowego, spojrzał na pewną rzeczywistość z całkowicie innej strony właśnie poprzez to doświadczenie, które miała pani profesor, ale myślę też, że ona podchodziła do życia jak do służby i to też było niezwykle ważne. Służba drugiemu człowiekowi, ale także służba ojczyźnie, służba ojczyźnie, która jest niepodległa, służba na rzecz dobra wspólnego i można było właśnie z tych rozmów wywnioskować i wyciągnąć te priorytety, które były dla tego pokolenia ważne, o których bardzo często dzisiaj zapominamy, więc pod tym względem to były bardzo cenne spotkania.
Albo nawet nie chcemy wiedzieć. Mam takie wspomnienie prywatne podczas jednego z wywiadów. Już po wywiadzie powiedziałem, troszeczkę narzekając na dzisiejszą młodzież, że ona nie jest taka, jak była kiedyś przed wojną, tak? Bo to jest wzór młodzieży. Ona powiedziała, młodzież mamy wspaniałą, tylko rodzice są do 4 litery. Panie profesorze, zapytam jeszcze o relację pani doktor z Janem Pawłem II, czy wcześniej z Karolem Wojtyłą, bo często w mediach mogliśmy przeczytać o tym, że była siostrą, w cudzysłowie oczywiście, Jana Pawła II, przyjaciółką, współpracowniczką, zaufaną osobą. Jak rzeczywiście wyglądały te relacje?
Niewątpliwie te relacje były bardzo bliskie i one trwały przez dziesiątki lat. Zresztą nie tylko ona znała Wojtyłę, ale jej mąż także znał Wojtyłę. Mąż Andrzej poznał księdza Wojtyłę w innych zupełnie okolicznościach, nie przez swoją żonę. Także te związki pomiędzy rodziną Półtawskich a księdzem, kardynałem Janem Pawłem II potem były bardzo bliskie. I ja miałem zaszczyt spotykać kardynała Wojtyłę w Krakowie przed tym, jak został Janem Pawłem II i potem szereg razy miałem okazję go też spotkać w Watykanie, w Rzymie. Także niewątpliwie Karol Wojtyła był dla niej kierownikiem duchowym, niesłychanie ważną osobą, która pomagała jej w różnych trudnościach, także życiowych. I w pewnym sensie można powiedzieć, że jej stosunek do innych ludzi też wynikał z tego, jaki był Karol Wojtyła. Jan Paweł II, on był perfekcjonistą, dla niego sprawa wiary była absolutnie podstawowa i on wszystko robił, żeby jak najwięcej dowiedzieć się o Bogu i tę swoją wiedzę i swoją wiarę przekazać innym ludziom. Także w tym zakresie to on dla niej był niedoścignionym ideałem.
Jeszcze krótko dopytam, rzeczywiście jest tak, że niektóre decyzje Jan Paweł II podejmował pod wpływem spotkań czy rozmów z panią doktor Wandą?
Wszystkie decyzje, w szczególności tyczące się wiary, jakie on podejmował, to podejmował na podstawie analizy Pisma Świętego, tradycji Kościoła, innych wielkich teologów, filozofów, oczywiście doktryny Kościoła, dokumentów soborowych, encyklik papieskich i tak dalej.
Doktor Półtawska, moja teściowa, mama, była dla niego ważną osobą z tego powodu, że ona uzupełniała jego wiedzę teologiczną i filozoficzną wiedzą medyczną, psychiatryczną. Więc tutaj nauka szczegółowa dostarczała podpory, dowodów na to, co on sam wydedukował, wymyślił na podstawie tych podstawowych dla Kościoła katolickiego dokumentów. Chciałbym tutaj podkreślić, że ona była może wyjątkowa w tym sensie, że była jedyną kobietą z bliskich jego współpracowników. Takich współpracowników bardzo bliskich było więcej, choćby na przykład późniejsi kardynałowie Marian Jaworski, czy <clears throat> Stanisław Nagy, Nocz, czy jego profesor Ignacy Różycki, oczywiście ksiądz profesor Tadeusz Styczeń, także, a wśród świeckich na przykład profesor Jerzy Janik, czy właśnie jej mąż. Także to grono bliskich bardzo współpracowników było szersze, natomiast ona, prawda, jako ta osoba, która bardzo prowadziła intensywną działalność edukacyjną, tutaj była niejako w pierwszym szeregu i była najbardziej wystawiona na odstrzał.
To ostatnie pytanie do księdza prałata. Jaki testament zostawiła nam żyjącym pani doktor Wanda Półtawska?
Jej ogromny szacunek do Eucharystii, jej zamiłowanie w nauczaniu Jana Pawła II. Powiedziała, papież Wojtyła wszystko napisał, czytajcie go. I to, co jest wspólne dla wszystkich świętych, męczenników, wyznawców, Eucharystia i pokuta. To pięknie wypowiedział święty ojciec Pio. Droga do świętości to nieustanne powstawanie z upadków spowiedzi Komunii Świętej. Tą drogą szła doktor Wanda Półtawska, pani profesor. Tą drogę wskazywał święty Jan Paweł II. Tą drogą idą nasi bliscy i tą drogą my też idźmy.
Dziękuję za te słowa, dziękuję za spotkanie. Państwu również. Dziś to wszystko. W czwartek powtórka, jak zawsze, Balansu Bieli w TVP3 o 15:20. Już teraz zapraszam, zapraszam też za tydzień. W poniedziałek nasz kolejny odcinek. Przypominam, że wszystkie programy Balansu Bieli można obejrzeć także w internecie. Zachęcamy. Do zobaczenia.